Kiedyś usłyszałam zdanie, że prawdziwa radość jest tylko w Bogu. Zawsze byłam osobą, która nie wiedziała, czego chce. Nie miałam zbytnio pasji ani pomysłu na siebie. Pytałam się innych o zdanie i szłam potem za tym, jak mi doradzali. Każdy mówił coś innego, a ja czułam się coraz bardziej zagubiona. Zaczęłam e, żyć w takiej ciemności, w grzechu, w iluzji tego, co wydawało się być źródłem radości. Szukałam wrażeń w miejscach, e, które sprawiały wewnętrzną pustkę. Zaczęłam w tej pustce szukać Boga, a On przyciągał mnie coraz bardziej do siebie. Sięgałam coraz częściej po Biblię i to, jak Boże Słowo mnie zmieniało, to była totalna przemiana mojego myślenia, mojego serca. Jakbym dosłownie przeszła z ciemności do światła. Zaczęłam widzieć. Zobaczyłam, jak bardzo byłam pogubiona. Bóg pokazał mi prawdę o mnie i napełnił mnie tą niesamowitą miłością i pokojem. A może ty jesteś w takim miejscu? Wszystko się w sumie układa, ale masz poczucie pustki? Zaufaj Bogu, powiedz Mu o swoich troskach, a On cię poprowadzi i da ci tą pełnię radości.